Była już fotosynteza, w takim razie dzisiaj omówimy chemosyntezę. Jest to drugi sposób autotroficznego odżywiania się organizmów. Temat krótki, niezwykle oczywiście ciekawy, dlatego od razu zacznijmy. Do chemoautotrofów zaliczamy niektóre bakterie nazywane bakteriami chemosyntetyzującymi. Chemosynteza polega na wytwarzaniu związków organicznych z prostych związków nieorganicznych z udziałem energii, która pochodzi z utleniania prostych substancji nieorganicznych lub jednowęglowych związków organicznych i tutaj chodzi nam o metan. Składa się z dwóch etapów. Pierwszy to utlenianie prostych substancji chemicznych. Polega ten etap na wytworzeniu siły asymilacyjnej w postaci A T P i N A D P H plus H plus, a więc tak jak w przypadku fotosyntezy, lub czasami może to być N A D H plus H plus. Ta siła asymilacyjna jest potrzebna do redukcji dwutlenku węgla. Drugi etap to właśnie redukcja dwutlenku węgla do związków organicznych. Polega ona na asymilacji C O dwa, czyli jego redukcji do związków organicznych przy wykorzystaniu siły asymilacyjnej pochodzącej z pierwszego etapu. Etap ten przebiega w sposób podobny do fazy fotosyntezy niezależnej od światła, czyli do cyklu Calvina. Do bakterii chemosyntetyzujących zaliczamy bakterie z rodzaju na przykład Nitrosomonas, Nitrobacter lub Hydrogenomonas. Jak wygląda pierwszy etap, omówimy na przykładzie bakterii wodorowych z rodzaju Hydrogenomonas. W błonie komórki bakterii znajdują się przenośniki elektronów. Na początku zachodzi przekazywanie elektronów z N A D H plus H plus, który utlenia się do N A D plus. Elektrony są przekazywane na przykład przez ubichinon, cytochromy, aż trafiają na ostateczny akceptor elektronów, którym jest tlen. W wyniku tego procesu powstaje woda. Oczywiście wzdłuż błony powstaje dzięki transportowi elektronów gradient protonowy, który napędza syntazę A T P i powstaje A T P, czyli jedna z sił asymilacyjnych. Ogólna zasada jest bardzo podobna jak faza jasna fotosyntezy. Dla nas istotne są te reakcje, które zachodzą tutaj. Mogą być one różne u różnych grup bakterii. Bakterie wodorowe, które przed chwilą widzieliśmy, przeprowadzają utlenianie wodoru do wody, więc też taka reakcja. Wodór dodać tlen, powstaje woda plus energia. Inne przykłady bakterii, które przeprowadzają chemosyntezę, to na przykład bakterie nitryfikacyjne. Bakterie z rodzaju Nitrosomonas utleniają amoniak do azotanu trzy. Tutaj mamy pokazany kwas azotowy trzy, ale on oczywiście dysocjuje i może łączyć się z kationami, dając sole, czyli właśnie azotany trzy. Bakterie z rodzaju Nitrobacter będą przekształcać wytworzony azotan trzy do utleniania go do azotanów pięć i tutaj oczywiście kwas azotowy pięć, więc możemy zobaczyć, że bakterie z rodzaju Nitrosomonas i Nitrobacter są od siebie zależne, dlatego też obie grupy występują w tym samym środowisku.
Bakterie siarkowe z rodzaju Begatoa utleniają siarkowodór do siarki pierwiastkowej i następnie ta siarka może być utleniana przez bakterie z rodzaju Thiobacillus do siarczanów sześć i tutaj oczywiście kwas siarkowy sześć w reakcji chemicznej. Bakterie żelazowe z rodzaju Ferrobacillus utleniają natomiast wodorowęglan żelaza dwa do wodorotlenku żelaza trzy, więc mamy tutaj takie przykładowe reakcje dotyczące pierwszego etapu chemosyntezy u różnych grup bakterii. Drugi etap zachodzi podobnie do cyklu Calvina, w związku z tym na schemacie mamy przedstawiony taki cykl. Energia uzyskana w pierwszym etapie jest wykorzystywana do asymilacji dwutlenku węgla, w wyniku czego powstają następnie wtórne produkty wykorzystywane do uzyskiwania energii bądź do budowy ciała. A ogólnie reakcję możemy zapisać schematycznie w podany tutaj sposób. Jest to identyczna reakcja jak reakcja dotycząca fotosyntezy, z tym, że zamiast energii chemicznej znajduje się oczywiście energia świetlna. Jakie jest w takim razie znaczenie chemosyntezy? Na pewno bakterie chemosyntetyzujące produkują materię organiczną dla innych organizmów żyjących w takich ekosystemach pozbawionych dostępu do światła, na przykład jaskiń oraz strefy głębinowych mórz i oceanów, dzięki czemu tam również może kwitnąć życie. Umożliwia również usuwanie ze środowiska związków toksycznych dla innych organizmów i tutaj chociażby możemy wspomnieć o amoniaku czy siarkowodorze. Oprócz tego te bakterie będą brać udział w obiegu pierwiastków w przyrodzie, węgla, azotu czy siarki. Bardzo ważnymi bakteriami są bakterie nitryfikacyjne, które przekształcają amoniak w łatwo przyswajalne dla roślin jony azotanowe pięć, czy na przykład bakterie siarkowe, które przekształcają siarkowodór w dostępne dla roślin jony siarczanowe sześć. Jeżeli mielibyśmy porównać fotosyntezę i chemosyntezę, to źródłem energii do asymilacji dwutlenku węgla w przypadku fotosyntezy jest energia świetlna, natomiast w chemosyntezie jest to energia chemiczna. Składnikami siły asymilacyjnej dla fotosyntezy jest A T P i N A D P H plus H plus, natomiast w przypadku chemosyntezy też może być to A T P i N A D P H plus H plus, bądź też zamiast N A D P H plus H plus może być N A D H plus H plus. Ale oczywiście oba mają to samo znaczenie dla organizmów, ponieważ mają za zadanie wytworzyć związki organiczne potrzebne do życia tym organizmom. Spróbuj jeszcze na koniec rozwiązać zadanie maturalne. Przeczytaj, rozwiąż i sprawdź swoje odpowiedzi.
Podaj, która z powyższych reakcji jest charakterystyczna dla chemosyntezy, a która dla fotosyntezy przeprowadzonej przez niektóre bakterie siarkowe, na przykład purpurowe. W każdym przypadku uzasadnij swój wybór. Chemosynteza jest przedstawiona oczywiście w przykładzie pierwszym, ponieważ mamy tutaj energię pochodzącą z utleniania jonów amonowych do jonów azotanowych trzy i dlatego takie odpowiedzi były punktowane, jak źródłem energii do asymilacji C O dwa jest utlenianie związku nieorganicznego lub zachodzi bez udziału światła, a źródłem energii do asymilacji C O dwa jest utlenianie amoniaku. Natomiast fotosynteza u niektórych bakterii siarkowych to reakcja trzecia, ponieważ fotosynteza polega na wytworzeniu związków organicznych z wykorzystaniem energii świetlnej, którą mamy zapisaną nad strzałką, tylko że bakterie purpurowe przeprowadzają fotosyntezę anoksygeniczną, czyli bez wytworzenia tlenu, a więc źródłem energii do asymilacji C O dwa jest światło i nie wydziela się tlen, i w nawiasie fotosynteza anoksygeniczna, albo źródłem energii do asymilacji C O dwa jest światło, a w wyniku rozkładu siarkowodoru wydziela się siarka. Mam nadzieję, że wszystko jest dla Ciebie jasne. Jeżeli nie, to napisz to oczywiście w komentarzu. Postaramy Ci się pomóc, ja albo ktoś z oglądających. Zachęcam do polubienia filmu i zaobserwowania kanału i oczywiście zapraszam już na kolejny film z metabolizmu.